Doradca do spraw psiego życia jest to osoba, która łączy świat ekspertów, czyli osoby, które zajmują się szkoleniem psów, osoby, które zajmują się behawiorem psów, osoby, które na przykład dietetycy psi. Łączę właśnie ten świat ze światem potencjalnych psich rodzin albo osoby, które już mają pieska i nie mogą sobie poradzić z różnymi rzeczami typu właśnie żywienie, nie mają pojęcia, jak nauczyć pieska, aby dobrze się zachowywał, albo nie mają w ogóle pojęcia, jakiego psa wybrać dla siebie jako dla rodziny. Więc ja jestem taką osobą, do której można przyjść, dam swoje rady, bądź jeśli nie wiem, skieruję do właściwej osoby, która będzie w stanie faktycznie takiej rodzinie pomóc. W momencie, kiedy ktoś szuka właśnie tego swojego wymarzonego pieska dla siebie, niekoniecznie musi być to szczeniak, może być to już dorosły pies, bo nie do każdej rodziny pasuje szczeniak. Dla niektórych jest lepiej wziąć już na przykład pieska, który jest dorosły, więc ja jako taka osoba jestem w stanie doradzić, czy do takiej rodziny właśnie pasuje ta konkretna rasa, ten konkretny piesek i pomagam właśnie łączyć ze schroniskiem, z hodowcami, bądź osoby, które już mają psiaka, chciałyby coś porobić, chciałyby wejść w ten świat nieco głębiej. Pomagam im zdobyć taką krótką wiedzę, informację, taki początek dać, zapalić właśnie taką zapalniczkę i ten początkowy ogień do dalszego działania. Uważam, że zapotrzebowanie jest ogromne. Takich osób jak ja jest niewiele, ale jak najbardziej ta branża się rozwija cały czas i mam nadzieję, że takich osób jak ja zacznie pojawiać się coraz więcej, bo nasza grupa, no to jest nisza, tak? Więc my się wszyscy znamy, bardzo się wszyscy lubimy, bardzo się wspieramy. Ja dzięki temu, że jeżdżę pomiędzy różnymi miastami, poznaję wielu ludzi, więc mam tą szansę na to, żeby te osoby faktycznie połączyć. Jeśli mamy niegrzecznego, w cudzysłowie, pieska, który na przykład załatwia się w domu albo szczeka na dźwięk domofonu, albo ciągnie na smyczy, staram się pomóc, aczkolwiek nie jestem szkoleniowcem, więc gdyby moje jakieś tam rady nie pomagały w domu, to wtedy właśnie to jest ten moment, kiedy mogę skierować taką osobę do właściwego eksperta, który byłby w stanie pomóc jak najlepiej tej danej osobie.